Ja przepraszam bardzo.
Serdecznie witam wszystkich przybyłych, panią wicedyrektor Jolantę Jabłońską, rodziców, nauczycieli, no i przede wszystkim bohaterów dzisiejszego dnia, naszych uczniów grup zerowych. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj dlatego, że dzieci chcą dzisiaj złożyć przyrzeczenie i stać się prawdziwymi uczniami. W związku z tym przygotowały program artystyczny, no i oczywiście liczą na gorące brawa. Z, z tego teraz bardzo proszę.
Zero A. Adam, Adam i Kuba. Wiktoria.
My jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Teraz pora na występy, każdy dzieciak jest przejęty. Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie.
Pasowania nadszedł czas, pierwszy egzamin na Szkolniaka zdasz.
Może piosenką zaczniemy właśnie, wtedy nam wszystkim się bawi się raźniej.
Tacy są weseli przedszkolacy. Każdy idzie, każdy śpiewa. Marsz, marsz, lewa, marsz, marsz, lewa. Każdy myje co dzień z rana ręce, szyję i kolana. Biega, skacze, tańczy ładnie i nie płacze, gdy upadnie. Raźny głos do góry nos, raźny głos do góry nos. Właśnie tacy, właśnie tacy są weseli przedszkolacy. Każdy idzie, każdy śpiewa. Marsz, marsz, lewa, marsz, marsz, lewa.
Ala i Andrzej, tak.
Kiedy jesień jest wokoło, wtedy wszystkim jest wesoło.
Jest daleko lecą ptaki, naszej szkole już szkolniaki, dziś ze sobą się poznają i z piosenki zaśpiewają.
Przyszedłem do przedszkola, nieporadny, zapłakany. Smutno było mi za domem i za uśmiechem mojej mamy. Ale jak widzicie, goście moi mili, nauczyłem się już śpiewać, nie tracąc ani. Chociaż jestem taka mała, wiem, że szkoła jest wspaniała. Dobrze jest posiedzieć w domu i u babci dobrze też. Już nami tu zajęta jest nauka i zabawa. Nie nudzimy się tu nigdy, bo wszystko to fajna sprawa.
Filip zero A, Mikołaj i Adam zero B.
Rysujemy siatki, wzorki, gimnastyka, tańce.
Koleżanek mam tu dużo i kolegów fajnych mam.
Z nimi bawię się wesoło, dziś zaśpiewam ładnie mam.
Gdy wrześniowy promyk słońca do przedszkola drogę wskaże, pobiegniemy co sił w nogach, pobiegniemy wszyscy razem, pobiegniemy co sił w nogach, pobiegniemy wszyscy razem. Kiedy w okno deszcz zapuka i zapytania tam leci, dobrze, dobrze odpowiemy, bo się razem bawią dzieci. Dobrze, dobrze odpowiemy, bo się razem bawią dzieci. Razem zimą, razem wiosną, mnóstwo przygód na nas czeka. Żadne dziecko się nie nudzi, żadne dziecko nie narzeka, żadne dziecko się nie nudzi, żadne dziecko nie narzeka.
Z mamą, tatą przez cały rok z pewnością przejdziemy wytrwale. Choć nas pracy czeka niemało, to nie martwimy się wcale. Do tego, kochane panie, pomagać nam będą cierpliwie zawsze i
Dzisiaj w naszej szkole wielkie zamieszanie. Szkolniaki mają swoje pasowanie. Pasowanie to zwyczaj taki, że starszakami stają się przedszkolaki. Pani dyrektor na ramię ołówek wkłada, podaje prawą rękę i tak powiada. Pasuję ciebie na szkolniaka, później dumnie starszak do szeregu kroczy, aż mu z radości błyszczą oczy.
Filipek. Filip.
Być szkolniakiem niełatwa sprawa, kończy się beztroska zabawa. W zabawie zaczyna nauka, rozwiązań trzeba poszukać.
Taki szkolniak, mój kolego, musi dawać przykład zachowania dobrego. Jak się zachować w piaskownicy, gdzie się przechodzi przez ulicę?
Do przedszkola idzie wrzesień, żeby zostać przedszkolakiem. A za wrześniem biegną dzieci. Czekaj na nas, nie bądź taki. Maszeruje razem z dziećmi, ręka w rękę, noga w nogę. Wszystkim w koło opowiada. Przedszkolakiem zostać mogę. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków. Tu przyjaciół też znajdziecie. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków. Tu przyjaciół też znajdziecie. Pani wita i przed salon i z uśmiechem drzwi otwiera. W samą porę, miły wrześniu, już Zostaniesz z nami teraz. Ma swój znaczek, szafkę w szatni i humorek doskonały. Zna trzy słowa czarodziejskie, z każdej cieszy się pochwały. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków. Tu przyjaciół też znajdziecie. Do przedszkola, do przedszkola, do zabawek i książeczek, do piosenek i wierszyków. Tu przyjaciół też znajdziecie.
Tomek.
Jak dbać o rośliny i o zwierzęta, każdy przedszkolak też pamięta, by mówić dzień dobry nie tylko od święta. Do widzenia, przepraszam, dziękuję i proszę. Ja te słowa zawsze przy sobie noszę. Tata ma pracę, starsza siostra, mama ma pracę, starsza siostra przyrodzi.
Mama, mama.
A ja mam moje przedszkole.
Seweryn, Wiktor, Kacper.
Seweryn. Seweryn.
Seweryn.
Nie ma. Wiktor Kacper.
Wiktor.
Głośno. Do, do mikrofonu.
Ostatnie miejsce na moje ubranie, to się bawię, uczę i nie śmiaję. Jest najlepsze, choć o tym nie wiem niewiele, ale tutaj wszyscy chodzą moi przyjaciele.
Tomek, Wiktor i Szymon.
Osiem dzieje, czekam kolejny minut. Ciągle zabawa, za serce unda, teraz zostałem, tata jest nuda. Dobrze, razem. Słońce D T, chodź skoro do T.
Oliwia, Mateusz, Hania i Milena. Oliwia, Mateusz, Hania i na końcu Milena.
Tu panią dyrektor zapraszamy. Dla pani specjalne zadania mamy. Pożyczymy o Każdy prawdziwym szkolnikiem może zostać.
Ta chwila w naszej pamięci na pewno długo zostanie. Myślę, że w pamięci rodziców również. I teraz posłuchajcie, dzieci. Wyciągnijcie dwa paluszki. Równiuteńko złączcie nóżki. Wszystkiego uważnie słuchajcie i za panią dyrektor powtarzajcie.
Już jesteśmy gotowi? Tak? Przyrzekamy co dzień rano. Buzię mieć zawsze roześmianą. Przyrzekamy nie płakać, nie szlochać i Panie mocno kochać. Przyrzekamy zjadać wszystko z talerzyka. Przyrzekamy zabawki szanować i dokoła wszystko porządkować.
Dziękuję po przyrzeczeniu.
A teraz panią dyrektor prosimy o pasowanie.
Z której strony, pani Aniu? Tutaj zaczynamy. Pasuję, oj, o, tu, tu, tu skarbie. Pasuję ciebie na szkolniaka. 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 Uwaga, pasuję ciebie na szkolniaka.
Bardzo prosimy rodziców o zajęcie jeszcze miejsc.
Wiktorek.
Prosimy o zajęcie miejsc.
Przewodniczącej Rady Rodziców.
Kochane szkolniaki, czyli szkolne przedszkolaki, otrzymałyście wspaniałe upominki ufundowane przez klasowe Rady Rodziców, ale Rada Rodziców Zespołu Szkół Integracyjnych również pamiętała o tej niezwykłej uroczystości i przygotowała dla Was pamiątkowe znaczki, które zawsze będą Wam przypominały tę niezwykłą chwilę, czyli pasowanie na szkolniaka. Ja, znaczki są spakowane dla każdej grupy przedszkolnej. Pozwolicie, że ja rozdam te znaczki paniom, a panie potem będą przypinać je dzieciom. Także to jest upominek od Rady Rodziców Zespołu Szkół Integracyjnych.
A teraz poproszę jeszcze panią dyrektor o zabranie głosu. Tak, bardzo proszę.
Yy, zróbcie mi może panie troszeczkę miejsca, bo chciałabym zwrócić się do wszystkich. Najpierw do najważniejszych, czyli do naszych szkolniaków. Kochane dzieci, jestem po prostu zachwycona. Rewelacyjnie wygłaszałyście wiersze, a już przepięknie śpiewałyście piosenki. Jestem bardzo zadowolona, że tak pięknie, uroczyście dziś wyglądacie i jesteście tacy bardzo grzeczni. I ja myślę, że tak będzie zawsze i że zawsze będziecie yy, dotrzymywać przyrzeczenia, którego złożyliście. Także serdecznie gratuluję dzisiejszego występu i myślę, że kolejne występy grup przedszkolnych będą też takie wspaniałe jak dzisiejszy. Szanowni Państwo, serdecznie gratuluję i dziękuję, bowiem mam świadomość tego, że ciężka praca pań to nie wszystko, żeby przygotować dzisiejszą uroczystość. Myślę, że każda mama doskonale zna wierszy i piosenki swojego dziecka, że całe rodziny się przygotowywały do dzisiejszej uroczystości. Serdecznie dziękuję za tę współpracę, gratuluję tak wspaniałych dzieci, a jeszcze wyjątkowo ładne są te nasze szkolniaki w tym roku, no i wyjątkowo grzeczne. Także yy, życzę Państwu, żebyście byli Państwo zadowoleni z pracy yy, nas tutaj, wszystkich pracowników Zespołu Szkół Integracyjnych, a efektem tego będzie przygotowanie dzieci do rozpoczęcia nauki w klasie pierwszej. Ponadto proszę o ścisłą współpracę z pracownikami szkoły, z nauczycielami wychowania przedszkolnego, z nauczycielami specjalistami, bo tylko to zagwarantuje sukces edukacyjny Państwa dzieciom. Ja serdecznie dziękuję moim koleżankom, wszystkim paniom pracującym w oddziałach przedszkolnych. Włożyły niemały trudu, żeby ta dzisiejsza uroczystość była tak niezwykła. Serdecznie dziękuję i serdecznie gratuluję. Nie ukrywam, że liczę na takie wspaniałe, wzruszające uroczystości Z okazji różnych uroczystości przedszkolnych. Dziękuję, dziękuję bardzo, gratuluję dzieciom i życzę im w dniu dzisiejszym świątecznym, aby pobyt w Zespole Szkół Integracyjnych dostarczał dzieciom codziennie wiele, wiele radości. Dziękuję.
A teraz, ponieważ już jesteśmy przyjęci do grona uczniów naszej szkoły, proszę o przedstawicieli grupy wiekowej Iskierek o zabranie głosu i przywitanie naszych nowych uczniów.
Drodzy mali przyjaciele, od września tworzycie wraz z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w, w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest poznawanie otaczającego świata, a także zabawa. My, starsi koledzy, zawsze podamy Wam pomocną dłoń. Korzystajcie z naszych szczerych rad i pomocy. Możecie zawsze zwracać się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami. My zabawimy się z Wami. Pomożemy znaleźć zgubiony worek, przeprowadzimy przez jezdnię. Ty, szkolniak dzielny, będziesz zawsze uśmiechnięty. Będziesz słuchał swojej pani i zjadał całe śniadanie. Będziesz dbał o zwierzęta i chronił kwiaty, aby nasz świat był piękny i bogaty. Będziesz grzecznie się bawił i pilnie uczył, żeby nikogo nigdy nie zasmucić.
Chciałabym bardzo podziękować wszystkim zebranym, ale najpierw poproszę... Chodź, Sarusia.
Dziękuję. A jeszcze takie przytulenie. Dziękuję bardzo. A Sara też się do mnie tak przytuli i buziaczka dostanie. Ojej, ojej, jakie. O, o, coś nam się za... Dziękuję bardzo.
Chciałabym bardzo podziękować wszystkim za udział w uroczystości i oczywiście zaprosić na następne już niedługo.
Zdjęcie zrobimy.
Może właśnie, zdjęcia zrobimy sobie całą grupą?
Obydwie grupy? Obie grupy?
No chodźcie tu pani do mnie. Zapraszam serdecznie. Dołączcie, dołączcie.
Kamilek, chodź.
Ania, Ania, ustaw.
Oj, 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 oj.
Dobrze, zaraz.
Ania, to są grzeczne jeszcze.
Bardzo proszę. Pierwszy rząd okuca.
Kornelek, usiądź ze mną.
Tak, tak. Kto w pierwszym szeregu kuca? O, dobra. Ale nie siadaj, kucnij.
Ania, tutaj nie będzie widać, muszą tam. Tam muszą ukucnąć. Kubuś tutaj, Oliwia, ukucnij tam. Dalej, dalej. O, Kuba, usiądź ładnie i popatrz. O tak. Ania nie widzi.
Tam patrzymy. I cheese. Cheese.